Czego potrzeba, aby zbudować porządną relację opartą na głębi zamiast gównianej? I człowiek, do którego dociera boleśnie, że jest w kryzysie i to nie pierwszy raz, nie czeka, aby otrzymać wsparcie i pomoc. Jeżeli czeka, nie chce pomocy, wypiera ją, nie chce wsparcia, czyli odpowiada mu taka sytuacja, czyli wzmacnia unikanie, jak również tak nadmiernie kompensuje obecność swojego schematu, czyli zdrowy instynkt samozachowawczy przegrał z doświadczeniem psychozy, bo proszę Państwa, my najwięcej czasu oraz naszych bezcennych zasobów nie do odzyskania tracimy w życiu na interakcje oraz relacje z nie do końca dopasowanymi dla nas ludźmi i w takich relacjach my kultywujemy swoje deficyty i nadmiary, gdzie nie otrzymujemy w zamian nic lub yy, prawie, oraz obronę tego, co robimy i dlaczego tak długo to robimy. Dokładnie obronę cudownego zewnętrznego wizerunku, prawie cudowny jak woda z lichenia, przemocowej rodziny, gdzie kieliszek to rozgrzeszenia dla bicia, nadużyć i zmowy milczenia, czyli zgoda, żeby nie było niezgody, bo co ludzie powiedzą, tak? Niech tylko ktoś podniesie coś, co jest pod dywanem, ten na stos, tak? Bo może tym samym obalić zbiorową personę tej rodziny i wtedy wszystkich szlag trafi, bo tam nie ma żadnego rdzenia, nikt nie może się rozwijać, bo jest to wbrew utrzymaniu wizerunku systemu. I tam ludzie boją się o emocje i uczucia innych, tak? Bardziej niż o swoje własne, bo nie mieli do nich prawa, bo one były grzechem. I każdy z nas znajduje racjonalne wytłumaczenia dla łamania swoich wartości, zasad oraz granic lub całkowitego ich niewykształcenia na rzecz skostniałego systemu powielanego od zmierzchu cywilizacji, bo tam jest lęk, a jak istnieje lęk, to nie ma miejsca na miłość, bo wygrywa kontrola i monitoring nieskazitelnego systemu, żeby przypadkiem tak nie wypaść źle. Tam się nie rozumie, że miłość nie jest czymś, co można wygrać, przyciągnąć, odepchnąć, tak? Czy też stracić, bo nie można znaleźć miłości, tak, poprzez kontrolę lub manipulację sobą bądź innymi osobami. Nie można tego znaleźć w wyniku współzależności lub męczeństwa i zatracania się. I znajduje się prawdziwą miłość, jeżeli znajduje się siebie, kiedy można być w pełni obecnym ze sobą i z innymi, którzy są bezbronni przede mną, przede mną. I jeżeli My się będziemy głęboko wsłuchiwać w wewnętrzny świat, tak, będąc w łączności ze swoimi własnymi uczuciami, wtedy mamy dostęp do wglądu, tak, do tej części wykonawczej i wszystko zaczyna się od tego, proszę Państwa, siedzenie i e, e, słuchanie takich treści, a toksyk to, a toksyk tamto, a narcyz tamto, a borderline to tamto, nigdy jeszcze nie sprawiło, że naprawi się swoje własne deficyty bądź nadmiary. Żadna ilość wiedzy, bo gdybym ja tylko wiedział, czy wiedziała, czy ona wróci, czy on nie wróci, czy warto, czy nie warto, tak, jeszcze nie sprawiła, żeby zrozumieć, że zaburzenie osobowości i w ogóle sama osobowość to jest trwały, w, w miarę trwały wzorzec i do którego zmiany potrzeba naprawdę całego zespołu, żeby ten sposób postrzegania i przetwarzania rzeczywistości trochę poluźnić i za tym idzie i inwestycja czasu oraz chęci, tak? Bo nic mi nie zmienia się od czytania, od grzebania, od słuchania i żaden z tych problemów się nie zmieni, bo nawet gdyby ktoś Państwu dał gwarancję, w Twoim życiu jest to i to, bądź ta, bądź ten, tak, z podpisem, z certyfikatem, z dobrym nazwiskiem, czy Państwa życie, mając tą wiedzę w ręku, by się zmieniło? No właśnie, czy by się zmieniło i co potrzebowałoby się zmienić zaraz, tak, żeby kryzys, którego Państwa doświadczacie, nie wylądował pod dywanem, jak większość, tak, wyzwań, z którymi my nie mamy zasobów i to jest okej, tak, żeby się z nimi uporać. Nikt z nas tutaj nie ma być perfekcyjny, nieomylny. My uczymy się najwięcej upadając na twarz, ale wyciągając wnioski z tego upadku, które są adaptacyjne. Bo jak zobaczyć, czy ktoś faktycznie ma pod kopułą mniej więcej w porządku po tym, w jaki sposób zaspokaja swoje potrzeby i te najbardziej egzystencjalne, jak również te wyższe, bo jeżeli komukolwiek w tej drodze do zaspokojenia własnych potrzeb, tak, spada włos, to oznacza, że ten sposób jest nieadaptacyjny, a ta osoba nie zdaje sobie sprawy z tego, że nie wyciąga wniosków, jak również, że krzywdzi w tym procesie innych. I wszystko zaczyna się nie od siedzenia, bo to trzeba ograniczyć, tak uciąć, bo to jest pewnego rodzaju nauk behawioralny, tak, następna rolka, następny filmik, następny ekspert, tylko skonfrontować się, kurde, w moim życiu jest kwas dwa metry mułu i wodorosty i to jest okej.
Bo wszyscy zaczynaliśmy od zera i od niczego, ale każdy z nas codziennie zaczyna tak z bardzo bogatą bazą doświadczenia, które niekoniecznie było złe, tak, bądź, e, e, bądź nieadaptacyjne, bo z tego można wyciągnąć wnioski, żeby nie tkwić w przeszłości, tylko iść z optymizmem na początku malutkim dalej. I to odbywa się w cztery oczy, ale tak, do tego trzeba dojrzeć, uciszyć ten gadający głos, ja niczego nie potrzebuję, tak, bo to jest dla wariatów, bądź inne takie martwe, martwe punkty. I do tego potrzeba ogromnej bezradności i bezbronności, że okej, ja mam prawo się mylić, bo jestem człowiekiem. Link do sesji wsparcia jak zwykle jest w opisie tej transmisji. Do zobaczenia po drugiej stronie braku nadkompensacji, jak i braku powielania niewspierających, nieadaptacyjnych schematów.